Cześć, wydaje mi się, że wiele z nas pamięta ten moment, kiedy mogło po raz pierwszy podjąć jakąś ważną decyzję w swoim życiu. Taką zupełnie autonomiczną, taką niezależną, taką, która pozwoliła mu zawalczyć o własne wartości. Na przykład też się wstawić za kimś, nawet jak było bardzo trudno i raptem przeżył ten moment takiego, to ja zdecydowałem, to ja jestem, to tutaj mnie zobaczycie. No właśnie. I przez to także myśleliśmy, że no tak, chwalimy Boga, bo On w naszej decyzji był i jest i coś dobrego przez nią osiągnęliśmy. Ale przychodzi taki okres w życiu, o którym mówi dzisiejsza Ewangelia, w którym to nie my się przepaszymy, nie my podejmiemy tę decyzję, nie my będziemy tą autonomiczną, pełną stroną. W jakimś sensie tak, ale ktoś inny podejmie decyzję, czy to będzie choroba, i czy to będzie ktoś inny, kto nam będzie chciał zaszkodzić. A już nie będziemy mogli powiedzieć nie, tylko będziemy musieli powiedzieć tak, to będzie sytuacja naszej śmierci, to będzie sytuacja naszej choroby, to będzie sytuacja, w której będzie coś, co będzie kompletnie wywali nasze życie do góry nogami, a nie będziemy mogli już temu się oprzeć. I właśnie w tym momencie, mówiąc tak tej sytuacji, zgod- zgadzając się na nią, jakby przyjmując, że ona jest, też wielbimy Boga. I to jest właśnie piękne, to jest trudne. To jest takie misterium życia, które się odsłania pewnie i będzie na naszej drodze. Takie mam, <laughs> takie mam poczucie, takie zrozumienie dzisiejszej Ewangelii. Podziel się Twoim. Cześć.